Hej, hej koziołeczki, witam Was z horoskopem na kwiecień 2021, tu Wasza Mistyczka. Serdecznie wszystkich pozdrawiam, tu zgromadzonych na filmiku. Słuchajcie kochani, motyw przewodni miesiąca oczywiście za chwilę będziemy sprawdzać to, co czuję i to, co usłyszałam w ogóle i zobaczyłam też literalnie, patrząc na lustro. Rysa na szkle, po prostu rysa na szkle, coś, co jest nie do usunięcia już. Coś jest nie do usunięcia, ale słuchajcie, ja po prostu odnoszę takie wrażenie, że ta rysa na szkle w Waszym życiu będzie jakąś szansą. Zwykle jest. Zwykle jest coś, czego się nie można pozbyć, usunąć, pokazuje nam tak naprawdę obszar problematyczny. Myślę, że jakaś część koziorożców będzie szukała nowej takiej manifestacji zawodowej i podążania za jakimś pragnieniem i ambicją. Tak myślę, tak czuję, a dlaczego to nie wiem, natomiast sprawdzę tę rysę na szkle, o co tu chodzi, tak? Motyw przewodni miesiąca kwietnia 2021 dla koziołków. A z kielichów, mówię. Rysa na szkle, tu też mamy szkło, mamy kieliszek, została tutaj pokazana ta symbolika wody w tym trójkąciku. Zarysowana, dokładnie. Rysa, zarysowanie. Ale wiecie co? As kielichów jest niezwykle płodny i twórczy. Ja myślę, że kwiecień będzie naprawdę dobrym miesiącem do rozwijania jakichś swoich pasji, podążania za zawodową ambicją. Sądzę, że tak. Tym bardziej, że ten as kielichów naprawdę, on tu pokazuje się bardzo obficie. Z tego kielicha wylewa się obfitość jakichś urozmaiceń. I teraz czym będzie ta rysa na szkle? Ja myślę, że pokazany zostanie Wam jakiś w sposób emocjonalny problem, największy problem w Waszym życiu. I to może dotyczyć miłości, uczuć oraz pracy, w zależności co tutaj dla Was stanowi jakiś większy kaliber problemu. I to zostanie zarysowane tylko po to, żebyście mogli rozpocząć coś zupełnie nowego, bo as kielichów jest zapowiedzią początku. Tu mamy początek. Tu mamy początek. Tu mamy taki taniec słońca pokazany pod tą wodą. Czyli paradoks polega na tym, że ktoś tu jest w wodzie, na dnie, tu jest dno pokazane i na tym dnie jakaś część koziorożców może tak się czuć, że jesteście na jakimś dnie albo osiągnęliście dno. Ale na to dno schodzi światło i pokazuje Wam, że nawet w sytuacji ciężkiej, trudnej Zaświeci słońce. Ten promień słońca dochodzi aż do dna oceanu, tak? Tak to czuję. <clears throat> Tu może chodzić jeszcze o to, że ten miesiąc właśnie będzie podporządkowany dostrzeżeniu szans. Bo tu mamy szanse i możliwości. Asy są zaledwie zaczątkiem. One mówią o potencjale. To jest dopiero zapowiedź. Tu wszystko może płynąć dopiero. Tu jeszcze nie ma jakichś konkretnych efektów. Nie ma. Nie ma. Natomiast jest jakaś możliwość rozwojowa. To na pewno. W związku z tym trzeba by się tutaj przyjrzeć tym waszym wodom, temu wszystkiemu, co tutaj dookoła los oferuje. Może czegoś nie dostrzegacie, może wam się wydaje, że właśnie jesteście na dnie tego oceanu, gdzie nie ma zmiłuj, gdzie nie ma szansy na uzdrowienie. A As kielichów mówi, że sytuację można uzdrowić. Przychodzi jakieś uzdrowienie i to wiecie, tu znowu uzdrowienie może dotyczyć stricte ciała fizycznego, czyli wyjścia z choroby, więc część koziorożców tu po prostu ma zdrowie fizyczne, powrót zdrowia i takie poczucie ulgi. Jakaś inna część tutaj może mieć nowe uczucie po prostu. Mamy natchnienie, mamy zdolności twórcze, mamy tu inspirację, jest tu zapowiedź pełni uczuć i po prostu może być to zapowiedź spotkania nowego człowieka, trochę z takiego nie z tego świata, bo to jest ktoś, kto ma bezpośredni kontakt z innymi wymiarami albo z dobrą intuicją, dobrą intuicję ma po prostu. Więc tutaj jest powiedziane, że ty się czymś zachwycisz w tym miesiącu albo kimś. Koziorożec się czymś albo kimś zachwyci, będąc w tej otchłani oceanu. Zobaczysz, że nawet w trudnych sytuacjach możliwe jest nadejście jakiegoś największego skarbu. Poza tym to jest Eucharystia pokazana, czyli może być tylko i wyłącznie biesiada przy stole wielkanocnym również. Tak, bo tu jest ufność w Boga i w to, że życie zmienia się na lepsze. I to może być tylko tyle. Dobrze, patrzmy, kochani, dalej. Czyli koziorożec w miesiącu kwietniu 2021, Twoja energia i wpływy otoczenia. No i będzie ta rysa na szkle, bo jest jakaś bitwa. Bitwa.
Więc tak, szansa i nadzieja na pewno na lepsze. Mamy tu współzawodnictwo, mamy konkurencję pokazaną, mamy zaangażowanie się w jakiś wspólny cel z grupą osób, bo to jest powiedziane, bo jesteś w takiej sytuacji, kiedy nie można, wiesz, wymiksować się z jakiegoś układu, bo jeżeli siedzi się na gałęzi jakiegoś drzewa i się próbuje przepiłować tą gałąź, to się z niej, to się po prostu, to się spada z tej gałęzi, prawda? I jest się poturbowanym. Piątka buław mówi mi o konflikcie wewnętrznym, to znaczy, że koziołek widzi jakieś nowe szanse, ale wciąż w kwietniu jeszcze jest wewnętrznie skonfliktowany, albo zewnętrznie. Bywa i tak, że tutaj możesz prowadzić jakąś walkę z okolicznościami, bo tu mamy pokazany konflikt w piątce buław, tak? Tu jest pokazany konflikt. I teraz tak, z otoczenia tutaj mamy energię rycerza buław, więc duże znaczenie na te nowe początki i na tę walkę wewnętrzną może mieć tutaj pan z trygonu ognia, czyli baran, lew, strzelec. Być nie musi. Ta energia męska w każdym razie tutaj się mocno manifestuje i czy to będzie walka z nim? Niewykluczone, że tak. Niewykluczone, że ta walka będzie się tutaj toczyła między wami, czyli tobą, a kimś z trygonu ognia. I druga opcja jest tutaj taka, bardzo wyraźnie zarysowana, że ty próbujesz w tym miesiącu znaleźć ujście dobre dla swojej energii twórczej i preferowana jest praca zespołowa i zdawanie egzaminów. Po prostu tu mamy jakieś takie dążenie do wspólnego celu i niewykluczone, że koziorożec będzie się lepiej komunikować z ludźmi w tym asie kielichów, bo tu mamy jakąś modyfikację sprzeczności, po prostu zaczniesz uzgadniać jakieś wspólne cele i działania z grupą osób, albo z rodziną, albo gdzieś w pracy, tak? Tu jeszcze widzę takie urozmaicenia w życiu, czyli pojawia się ta nowa możliwość w asie kielichów i piątka buław to podchwytuje, czyli ja widzę, że summa summarum koziorożec odrzuca to, co zbędne, a przyjmuje to, co dobre. Co przyjmuje to, co dobre? Urozmaicenia zdecydowanie i beztroskie chwile. Przychodzi osoba beztroska albo z nową miłością, albo z jakimś fajnym pomysłem i rozpoczynasz działania z tą osobą, bo tu widać.
Jest to wsparcie z zewnątrz, jest siła ekspresja, jest dużo ognia i z tą osobą coś nowego koziorożec zaczyna. Generalnie ta maska tutaj oznacza trapiące cię lęki i ta osoba pomoże Ci przemyśleć swoje potrzeby i gdzieś tych lęków się pozbyć. Ja myślę, że tych lęków i konfliktów wewnętrznych dzięki tej osobie, jej obecności będzie mniej. Wpływy z otoczenia cóż jeszcze zapowiadają? Poza konkretnym mężczyzną ognistym, widać, z temperamentem i z wizją jakiegoś działania, bądź przynajmniej chęcią przeżycia z Wami jakiejś przygody ognistej, bo tu widać. Przychodzi tutaj taka energetyka po prostu współpracy, chęci tworzenia z Wami czegoś. No najczęściej w buławach to wiadomo, co razem chcemy tworzyć. Ale no nie tylko, może chodzić o rzeczy te tylko dla dorosłych przewidziane, ale <laughs> też wiele innych, a mianowicie taka ogromna ilość energii tu jest pokazana, która musi znaleźć ujście i tu już po prostu z tą ilością energii nie da się wytrzymać. Tu widać po prostu coś takiego, że entuzjazm zarazi, tym entuzjazmem ta osoba Was zarazi. Nawet jeżeli Wam brakuje entuzjazmu, brakuje Wam energii, przychodzi taki właśnie rycerzyk, taka energia sprecyzowania pragnień po prostu. I tu mogą być różne rzeczy. Tu może być chęć zmiany miejsca zamieszkania, ktoś tu z emigracji może przyjechać. Mamy w każdym razie kogoś też, kto z zagranicy tutaj do Was przyjeżdża, ewentualnie wpływ emigracji, wpływ zagranicy też może mieć znaczenie w czym? W sprecyzowaniu jakichś nowych projektów, najprawdopodobniej zawodowych, które mają szansę na tę obfitość, na rozwój w późniejszym czasie. Dobrze. Wyzwanie tego miesiąca dla koziorożców, kwiecień 2021, wyzwanie miesiąca i jak na nie najprawdopodobniej odpowiecie. Wyzwaniem jest właśnie ten chaos, ten konflikt, ale odpowiecie w Królu Kielichów, odpowiecie bardzo twórczo. Wyzwaniem jest wyjście z jakiegoś chaosu, wyzwaniem jest konkurencja, wyścig szczurów jest pokazany, konkurencja, rywalizacja. Masz rywala, rywalki, różne takie osoby, które miałyby ochotę, jeśli nie wepchnąć ci nóż w plecy, to przynajmniej no, Widać jakiś konflikt, kłótnię z kimś, tak? Brak porozumienia jest wyzwaniem. Jak odpowiadasz na to wyzwanie? Bardzo ciepło, miło i twórczo w Królu Kielichów widzę, że po prostu jesteś gotów, gotowa na tak naprawdę wszystko, co najlepsze. Ktoś ci daje nóż, a ty dajesz eliksir z miłością. Także mamy tu zupełnie widać inny typ energii, prawda? Odpowiadasz na nienawiść, odpowiadasz miłością, na przykład. Na przykład. Czy dobrze? Bardzo dobrze. Tym bardziej, że przyświeca Tobie tutaj energia Ciebie motywująca rozpoczynania pięknych, nowych, wzniosłych projektów, rzeczy, miłości. Więc ten Król Kielichów jak najbardziej. On jest niezwykle twórczy, on jest niezwykle współczujący. Masz też współczucie i empatię dla wszystkich skrzywdzonych lub tych, którzy Cię skrzywdzą. Masz zrozumienie, empatię i współczucie dla tych osób pogubionych w życiu, którzy być może nie wiedzą, że źle czynią. To jakby jesteś tutaj skłonna wiele, wiele wybaczyć i odpuścić, bo rozumiesz, ty po prostu rozumiesz. Z jakiegoś wyścigu szczurów tutaj się wymiksowujesz, udaje ci się znaleźć swoje miejsce w hierarchii zawodowej bądź innej i najprawdopodobniej odniesiesz sukces, ponieważ odnajdujesz to swoje miejsce i bardzo twórczo działasz. To widać. Dobrze, zobaczymy, kochani, co dobrego Was czeka w tym miesiącu. Co dobrego dla koziołków w kwietniu 2021. Co dobrego do Was przyjdzie. Dziewiątka mieczy. <clears throat> No to w tym kontekście, jeśli to ma być dobre, to myślę, że tutaj bardziej będzie chodziło o takie, wiecie co, działania, które będą miały na celu wzmocnienie Waszej pozycji zawodowej, bo tu mamy głęboką analizę i przemyślenia. Tu po nocach się myśli po to, żeby podjąć decyzję, taką ostateczną decyzję w dziewiątce, żeby coś tu się już zmaterializowało, jakaś umowa najprawdopodobniej. I tak to bardziej czuję. Ja nie czuję tej energii jako coś obezwładniającego, tym bardziej, że to miało być dobre, więc po prostu wyczuwam tutaj energię dość taką prostą, pracy umysłowej, pracy badawczej, pracy koncepcyjnej, tym bardziej, że tu jesteście bardzo kreatywni, twórczy. To co dobre, umiejętność argumentowania, to znaczy, że potraficie przekonać oponentów, przeciwników do swoich racji. W ogóle ja widzę, że będziecie w posiadaniu jakichś informacji i umiejętnie je możecie wykorzystać. Widzę tu też współpracę z zagranicą. Dziewiątka mieczy I ten rycerz buław, który jest w otoczeniu, to jest ktoś na emigracji bądź za granica się pokazuje. Ten element zagranicy tutaj się pokazuje mocno. Więc albo będziecie mieli po swojej stronie dobrą współpracę z zagranicą, albo wymianę poglądów i doświadczeń, albo po prostu taką umiejętność korzystania z różnych źródeł, co się przydaje na przykład przy pracy naukowej, przy pisaniu jakiejś magisterki czy czegoś takiego. Tu jest błyskawiczna analiza faktów, szybkie wyciąganie wniosków i generalnie to się udaje. Czyli sprawy udane to jest jakaś praca umysłowa, to jest współpraca z zagranicą, ewentualnie przekonanie kogoś do swoich racji, kogoś, kto do tej pory być może był przeciwko Wam, jakiś oponent, tak? Także sporo dobrego, myślę. Nadzieje i obawy w tym miesiącu. Nadzieje i obawy w miesiącu kwietniu 2021, koziołeczki. Nadzieje i obawy. Że coś, co tak się chwieje, taki kolos na glinianych nogach, że to nie runie, tak? Nadzieję to możecie mieć taką, że coś, co tutaj nie funkcjonuje już od dawna, w końcu dokona się jakaś taka ostateczna odsłona tej historii. Ewentualnie tu jest obawa przed jakimś takim zakończeniem, po którym będzie ruina, goła ziemia i trupy, nie? I nie będzie czego zbierać. No, obawa przed upadkiem na pewno. Na pewno. Obawa przed upadkiem. No nie tylko oczywiście. W kwestiach finansowych tutaj może chodzić o to na przykład, że obawiacie się w miesiącu kwietniu jakiegoś kataklizmu, który przyniesie straty materialne, czy w ogóle no jakiegoś kataklizmu. Czego tu się koziorożec boi? No po prostu jakieś okoliczności zewnętrzne przyjdą i nagle Wam tutaj jakieś nieszczęście na drodze stanie, tak? Albo że po prostu nie będziecie mogli zrealizować swoich planów, bo jakieś trudności tu są nie do przezwyciężenia. A tymczasem as kielichów o czym tu mówi? Że nawet na dnie oceanu, gdzie jest najciemniej, dochodzi to słońce i nawet jeżeli Wam się wydaje, że macie kłopoty materialne, może Wam się nie wydaje, bo może faktycznie je macie, czy zwątpiliście w siebie albo zwątpiliście w miłość, czy boicie się tutaj, że będziecie zmuszeni zaprzestać działalność, bo nie ma pieniędzy, pracę tracicie albo dochody są mniejsze, prawda? To jest tu powiedziane, że Pomimo tych obaw, jest jakieś fałszywe założenie w tej całej historii. Coś fałszywie zakładacie, a z tego wynika, że macie też możliwości w asie kielichów na nowe rzeczy bądź związki, których być może nie dostrzegacie. To jest kwestia obaw, lęków bardziej. Zobaczmy teraz przyczynę zdarzeń miesiąca kwietnia. Przyczyna tej historii w kwietniu koziorożce. Przyczyna. Odwrócony as buław, stagnacja, brak działania i to długo, długo, nic się nie działo, rodzaj impotencji. Coś zostało powstrzymane, jakaś akcja, przestało coś działać, przestało funkcjonować, w związku z tym wszystko to teraz, co się przydarzy w kwietniu, będzie naturalną konsekwencją tego odwróconego asa, czyli stagnacji. Bo pozycja odwrócona asa buław mówi mi o stagnacji, o niemożności rozwiązania jakiegoś problemu, nie można z czymś zacząć, a raczej trzeba skończyć. Konieczny jest koniec. Więc zakończenie związku, zakończenie pracy, jakieś błędy, pomyłki, zły początek, niepotrzebne ryzyko, prawda? Cel, który był nie do osiągnięcia, zamiary, które były mrzonkami, są przyczyną tego, co teraz. Ewentualnie problemy zawodowe na skutek jakichś złych posunięć bądź po prostu nieprawidłowych działań, tak? Co tu jeszcze być może? No, jeszcze mogą być takie kwestie związane na przykład z uczuciami i wtedy tutaj mamy do czynienia albo ze zdradą, która jest przyczyną tego, co w kwietniu się wydarzyć może. Ewentualnie tutaj może być po prostu taka energia no, jakich błędnie ulokowanych uczuć w kogoś i mamy takie kwestie niepłodności pokazane, że coś było niepłodne. No może być literalnie, tak, że może w przyczynie jest niemożność spłodzenia dziecka albo wczesne poronienie. Generalnie w ogóle tutaj często traci się takie poczucie sensu tu w tej karcie czegokolwiek i stąd konieczność zmian. Zapoczątkowania czegoś w asie kielichów, zdecydowanie. Zapoczątkowania czegoś.
Ale odpowiadacie w Królu Kielichów. Może też jakaś część pójdzie do psychoterapeuty, do terapeuty, podda się leczeniu niepłodności, gdyby akurat ten temat był problemem. Bilans miesiąca kwietnia, z czym koziorożec wychodzi? Bilans miesiąca kwietnia, z czym wychodzisz z miesiąca? Koziołku, z czym wychodzisz, jak miesiąc kończysz? Odwróconej dwójce mieczy, czyli jest rozejm, jest porozumienie. Tutaj mamy prawo, urzędy, naukę. Jest po prostu zawarcie kompromisu z kimś albo na jakiś temat. I ta dwójka mieczy tutaj mówi, że po prostu podejmujecie jakąś doraźną decyzję, która ma Was przybliżyć właśnie ku spełnieniu tych ambicji jakichś swoich i pragnień. Dlatego, że w dwójce mieczy no mamy dualizm, mamy dwie strony barykady, dwie jakieś opinie, bądź dwójkę ludzi, prawda? I potrzeba tutaj jakiegoś rozwiązania wspólnego, dotarcia do sedna sprawy poprzez jakąś ugodę bądź kompromis. I teraz mamy tutaj pokazany taki wasz upór w dążeniu do celu, co jest bardzo dobre. Widać, że ocena sytuacji na koniec miesiąca będzie oceną realną. Ta waga tutaj pokazana ma zawiązane oczy, ponieważ ona jest implikacją sprawiedliwości. Więc wybór, jaki zostanie dokonany, będzie wiódł przez taką ocenę faktów i wszystkich za i przeciw. No i powiedziałabym, że uda się też dobrze wykorzystać swoją wiedzę albo do poprawy sytuacji w pracy, bo jest takie tutaj, albo w jakichś innych, w relacjach też osobistych, w każdym razie jest takie powolne, skuteczne rozwiązywanie problemu, tak? Albo wspinanie się po stopniach kariery, ale powoli, powoli, ale skutecznie, powoli, ale skutecznie. Także jakiś tutaj kompromis na horyzoncie. Ewentualnie jeśli jakieś stosunki tutaj z tym rycerzem denarów, nie denarów, tylko buław były nie najlepsze, możliwe jest też porozumienie, jakieś dogadanie się w kwestiach chyba najbardziej finansowych, choć niewykluczone, że innych. Dobrze. Rada już dla Was. Rada dla Was, koziołki. Kwiecień 2021. Pokażcie karty, radę. Co tu karty doradzą?
Paź buław, żeby koncentrować się właśnie na tych nowych początkach. Taki jest motyw przewodni. A z kielichów początek i tu paź buław, czyli albo płodność i dziecko, czyli widzicie, temat się powtarza, leczenia niepłodności bądź płodzenia dzieci, albo w ogóle płodzenia nowych projektów, bo pazik to albo zająć się, tu są nowe początki związane z waszym dzieckiem, albo nowe początki związane z projektem zawodowym, bo ten paź buław mówi, ja Ciebie zapraszam do nowego projektu zawodowego, na przykład do zmiany pracy, przejścia gdzieś w inne miejsce, gdzie zaczniesz coś zupełnie nowego i będziesz się stopniowo, powoli, co tutaj zapowiada nam zresztą ta dwójka mieczy, rozwijał, piął po szczeblach jakiejś kariery zawodowej, tak? Więc taka jest rada, zacznij coś nowego. Zacznij coś nowego albo zajmij się swoim dzieckiem, albo ewentualnie popraw relacje ze swoim dzieckiem, bo to jest ocieplenie stosunków konieczne, tak? Ewentualnie właśnie to leczenie niepłodności, bo tu mamy uzdrawianie, a tu mamy możliwość poczęcia. Więc cóż z tym począć? <laughs> Tak zapytamy. Cóż z tym począć? Sprawa dość prosta i oczywista. Wszelkie początki tu będą mile widziane. To może być miesiąc przełomowy, jeżeli chodzi o pracę bądź poprawę relacji z dziećmi, tak sądzę. Miesiąc może być niezwykle płodny i twórczy pod warunkiem, że wy dostrzeżecie te nowe szanse i możliwości. Paź buław jest takim kurierem, doradcą, posłańcem. On zawsze tu przychodzi z dobrymi wiadomościami, ponieważ on mówi o przekraczaniu progu. Mówi, jakiś próg jest do przekroczenia. Jakiś próg jest do przekroczenia. To znaczy, że o ile znajdziesz w sobie odwagę, wyznaczysz cel i aktywnie będziesz dążyć do tego celu, to go zrealizujesz, a nawet osiągniesz szczyt, tak? Nie wolno się długo zastanawiać, mówi ta karta. Stąd też jest taka rada, długo się nie zastanawiaj, bo przychodzi pora na aktywność, na dynamiczne przedsięwzięcia i to Cię poprowadzi do rozwoju. Ewentualnie postaw na dobre porozumienie z dziećmi, o ile z tym był problem. Dobrze. Przesłanie dla koziołków. Przesłanie na ten miesiąc. Przesłanie dla koziołków na kwiecień 2021 jest takie. Piękne słoneczko. Ważne cyfry 39, 93, 3, 9, 12, 2, 1, 21 bądź 3. Prawo przyciągania odpowiada na moje wibracje, czyli trzeba tu pozytywnie myśleć.
I na te nowe początki postawić. Wiara to nic innego jak utarty schemat, pewien wzór myślenia. Jednakże posiadasz zdolność, jeśli tylko odrobinę się wysilisz, aby stworzyć zupełnie nowy wzór. No nowość jest, nowy wzór, tu jest tworzenie nowego wzoru. Często przeszkolenie do nowego zawodu, zmiana pracy, zmiana działu. Jednakże posiadasz zdolności, żeby, ale trzeba się trochę wysilić, no to na pewno, aby stworzyć zupełnie nowy wzór, opowiedzieć nową historię, osiągnąć zupełnie odmienny poziom wibracji i zmienić swój punkt przyciągania. Prawo przyciągania reaguje na Twoje wibracje, a Ty z kolei możesz z łatwością zmieniać Twój punkt przyciągania poprzez wizualizację takiego stylu życia, jakiego pragniesz i poprzez skupianie całej swojej uwagi na owych obrazach, dopóki nie poczujesz ulgi, co będzie oznaczało, że dokonała się odpowiednia zmiana wibracji. Czego Ci, koziołku, z całego serca życzę? Zmiany wzoru myślenia, żebyś opowiedział, opowiedziała w kwietniu, przynajmniej zaczął opowiadać swoją nową historię. Serdeczności. Pa, pa.